Skaczemy na boki, jak Bóg przykazał! Jedziemy łódzki Widzew!
Urodziłem się i umrę za mój kochany klub, na czerwono ubrany, od głowy aż do stóp. Na zawsze wiernym kibicem pozostanę, bez względu na zwycięstwa, bez względu na przegrane. To, co jest mi dane, czyli miłość, walka, wiara, to mnie motywuje, aby cały czas się stara. Nieważne jest to, czy wygrywasz, czy nie, pomimo wszystkich barier ja i tak kocham cię. Łódzki Widzew ole, tak to jest drużyna, cały diabelski młyn śpiewać zaczyna. To nasza dziedzina, już wybiła ta godzina, kibice przeciwników zaczynają się nadymać, bo oto na stadion wychodzą zawodnicy, po jednej stronie nasi, po drugiej przeciwnicy. Czerwone barwy lśnią na stadionie, każdy kibic w kolorze swego klubu tonie. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze, teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz. Chwalebne przyśpiewki stadion zagłuszą, fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze, teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz. Chwalebne przyśpiewki stadion zagłuszą, fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze, teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz. Chwalebne przyśpiewki stadion zagłuszą, fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze, teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz. Chwalebne przyśpiewki stadion zagłuszą, fani są z wami całym sercem i duszą. Dla niektórych to jest gra, splot rzeczywistości. W moim sercu zawsze jedna wiara gości i nigdy nie zmienię swego wyznania, choćbym miał nie wiem jak się na nogach słania, bo miłość do klubu przewyższa wszystko. W moim umyśle już dawno wszystko znikło, został tylko kolor czerwony, w domniemaniu większości niezwyciężony. Wypijmy za klub, wypijmy dziś znów, aby kolejny mecz przeciwników zwalił znów. W jednej wierze, zjednoczeni bezgranicznie, pod zegarem czuję się specyficznie. Hollywood, ziemia obiecana, na Alei Piłsudskiego grupa kibiców zebrana. Od wieczora aż do rana każdy nuci jedną pieśń. Na kolana chamy, oddajcie Widzewowi cześć. Ile było już flagowisk, strobokartonia, sektorówek rad czy balonia. Niezliczone są siły w oprawy włożone, wszyscy kibice, towarzystwo zjednoczone. Red Worker pracują jak czerwone mrówki, więc wrzucajcie do puszki złotówki. Pieniądze zapewnią elitę kibicowską, dochody z meczów cały czas rosną. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze, teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz. Chwalebne przyśpiewki stadion zagłuszą, fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął Mecz w lidze. Teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz? Chwalebne przyśpiewki, stadion zagłuszą. Fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze. Teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz? Chwalebne przyśpiewki, stadion zagłuszą. Fani są z wami całym sercem i duszą. I znów się zaczął kolejny mecz w lidze. Teraz tak jak wierzymy, kto wygra mecz? Chwalebne przyśpiewki, stadion zagłuszą. Fani są z wami całym sercem i duszą. Chcą zabrać licencję do grania w pierwszej lidze. Po prostu takimi cwaniakami się brzydzę. Tylko widzę w moim sercu jebać opinię chamów i szyderców. 97 lat, to czasu jest szmat. Czerwony szal na szyi, więc bądź ze mną brat. Życie się zmienia, czas pozostawia ślady. Ja nie wchodzę w żadne konszachty, układy. Postaraj się człowiek i jedną rzecz zrozum. Najważniejszym ogniwem człowieka jest rozum. Pamiętaj, abyś nie zdradził swojej wiary. Trzymaj się tego, to są losu dary. Wykorzystaj szansę, jaką dał ci los. Otrząśnij się, wstań, szybko zabierz głos. Przemów słowem widzewskiego fanatyka. Kocham Widzew Łódź i niech gra muzyka.